Cześć! Dzisiaj bardzo długo wyczekiwany filmik na moim kanale i to będzie kolekcja moich zapachów, nie wiem, kolekcja moich perfum. I tutaj tak naprawdę dużo zapachów mi się, jeżeli chodzi o zapachy, nuty zapachowe są do siebie bardzo zbliżone, bo albo mam takie słodkie zapachy, bardzo kobiece, wieczorowe zapachy typowo zimowo-jesienne, albo takie delikatniejsze, kwiatowo-pudrowe, owocowo-pudrowe. Jeżeli chodzi o nuty zapachowe, to postaram Wam się kilka najważniejszych gdzieś tu przy zapachu wypisać. I może zacznę, słuchajcie, bo mamy, prawda, zimę, od tych takich cieplejszych, mocniejszych zapachów, bardziej słodkich. Później Wam pokażę na zbliżeniu, jak to mniej więcej się prezentuje, gdzie ja je trzymam i tak dalej. I może zacznę tutaj od pierwszego zapachu, to jest Carolina Herrera Good Girl, ten taki słynny, słuchajcie, pantofelek. I to jest zapach mm, bardzo właśnie słodki, kobiecy, mm, zapach, który jak rozpylę sobie na sobie idę, to on się, słuchajcie, za mną ciągnie. E, piękny flakon, e, no i zapach rewelacyjny. Jeżeli jeszcze nie znacie, no to zapoznajcie się, bo jeżeli mm, lubicie la vie est belle i tak dalej, to zapewne ten zapach Wam się bardzo spodoba. E, następny zapach z tej kategorii słodkich, mocnych, no to zapach, o którym wcześniej wspomniałam, la vie est belle. I to jest Życie jest piękne. Woda perfumowana klasyczna, jest kilka odmian tej wody, bo jest wersja Intense, jest wersja toaletowa, kwiatowa, bardziej floral, jest jeszcze wersja Leisure i tak naprawdę każda z nich pachnie troszeczkę inaczej. Jak dla mnie te inne wersje są albo za słodkie, albo za jakieś takie bardzo mdłe, albo za, nie wiem, bardzo takie kwiatowe, ale takie kwiatowe, słuchajcie, gdzie czuć tam bardzo tych mm, dużo białych kwiatów, które są takie bardzo mocne, intensywne, jakoś te zapachy do mnie nie przemawiają. Także woda perfumowana, klasyczna i ten zapach jest naprawdę bardzo ładny, taki pudrowy, słodki, e, wieczorowy. E, albo e, właśnie jakąś taką ważną okazję. Następny zapach też o podobnych nutach zapachowych, który ja uwielbiam. E, często Wam go pokazywałam w ulubieńcach, to jest Si Armaniego. Również woda perfumowana, bardzo często go używam, widać zużycie, aczkolwiek i tak uważam, że te zapachy są bardzo wydajne, bo ja, słuchajcie, rozpylam, rozpylam, a ich naprawdę jakoś mało ubywa. No, uwielbiam ten zapach, jak dla mnie to jest zapach bardzo taki kobiecy, dla kobiety, która jest bardzo pewna siebie, taki zapach seksowny. Uwielbiam. I to są bardzo podobne nuty zapachowe. Te zapachy, które, które Wam teraz pokazuję, to są naprawdę bardzo zbliżone mm, nuty. Następny to Jimmy Choo, woda perfumowana, zapach To, ten zapach klasyczny z tych wszystkich Jimmy Choo i też jest mega e, słodki, pudrowy, przepiękny. Bardzo go lubię i ta buteleczka też jest e, przepiękna. Następny zapach też z tej serii słodkich, mocnych zapachów. Ech, zapach, który też kocham jak si, to jest Tresor. Eee, bardzo dużo osób się mnie pyta, jak mam go na sobie i bardzo dużo osób mi mówi, że to jest naprawdę piękny zapach. Często słyszę komplementy, jak, jak mam ten zapach na sobie. Najczęściej biorę go na jakąś imprezę bądź na jakieś wyjście do znajomych. Bardzo długo utrzymują się te wszystkie zapachy, które Wam teraz pokazałam. One są bardzo mocne, intensywne, także jeżeli rozpylę sobie je na ubraniu bądź na chuście, szaliku, nie wiem co tam mam na sobie, to to bardzo mocno, intensywnie pachnie i nawet jak wypierzemy, to to dalej pachnie. Następne zapachy to jest, słuchajcie, Shiseido Zen. Ja tutaj już mam końcóweczkę tego zapachu. To też jest taki mm, słodszy, pudrowy zapach. Którego, słuchajcie, dawno nie używałam. Czuć też kwiaty, także też z tych takich moich ulubionych nut kolejny zapach. Następny to jest to moja nowość. Zapach po prostu skradł moje serce od razu. Większości osób się nie podoba. To jest Michael Kors i to jest Midnight Shimmer. Przepiękny flakon yy, i zapach taki, słuchajcie, pudrowo, pudrowo-waniliowy. On jest słodki, ale zarazem świeży. Nie wiem, jak mam, nie wiem, jak mam Wam to opisać, ale skradł moje serce, jest przepiękny, jest taki bardzo dziewczęcy, taki kokieteryjny, e, także też zachęcam Was do zapoznania się z tą e, nowością. Mm, kolejny, też z Michaela Korsa, to jest Sexy Amber, e, o którym też Wam bardzo, bardzo dużo e, wspominałam. Tutaj bardzo wyczuwalna ambra, ale on też jest słodki i też raczej taki zapach wieczorowy bądź jesienno-zimowy. Następny zapach z takich zapachów cieplejszych to jest, słuchajcie, Just Cavalli i to jest woda toaletowa. Tutaj jest na pewno gardenia, neroli i takie, słuchajcie, akordy kremowe. Ten zapach jest taki, no też pudrowy. Jejku, ja uwielbiam takie zapachy. Tak jak możecie zobaczyć, bardzo podobne nuty zapachowe. Ja tych zapachów mam po prostu mnóstwo, bo ja takie zapachy uwielbiam. Bardzo dobrze się w nich czuję. To są zapachy dla mnie takie bardzo ciepłe, otulające yy, i ten zapach też skradł moje serce. I ostatni zapach wydaje mi się z takich, słuchajcie, cieplejszych, bardziej słodkich zapachów. To jest jeszcze nowość od Miss Dior. Ja jeszcze nie rozpakowałam tego zapachu. To jest Absolutely Blooming.
No i zapach e, też e, taki bardziej ciepły, bardziej słodki, e, ale delikatniejszy i bardziej kwiatowy. Mm, I tutaj mam tą mniejszą pojemność trzydzieści mililitrów. I tutaj ostatnia e, z tych takich może cieplejszych zapachów to jest zmaltretowany Coco Chanel Mademoiselle, już końcóweczka do wypsikania, e, korek też zgubiony, bo zawsze go tam wrzucam, wiecie, do torby i później mi się wszystko gubi. Taki klasyczny zapach, bardzo kobiecy. Ym, chyba tutaj dużo nie muszę mówić, bo chyba każdy go zna. E, także na wykończeniu i buteleczka pójdzie do kosza. No i okej, zostało mi kilka zapachów takich bardziej letnich, wiosennych, świeżych. No i może nie przedłużając, e, pierwszy Calvin Klein e, One Shock. Słodki, dziewczęcy, bardzo świeży zapach. E, Jeżeli znacie zapach Calvina Kleina Into You, który ja bardzo, bardzo lubię, ale no niestety nie mam go teraz na stanie, muszę go kupić, to tamten jest bardziej właśnie owocowy, a ten jest bardziej taki cukierkowy. Ale świetny zapach na lato. E, Następny mój ulubieniec, po prostu Love. To jest dla mnie zamiennik właśnie tego Calvina Klein Into You, chociaż tamten jest bardziej cytrusowy. Bardzo owocowy, Dolce Gabbana trójka, po prostu kocham ten zapach. Mm, bardzo, mm, bardzo taki orzeźwiający, słuchajcie. Bardzo często go pokazuje Olfaktoria i też poleca, bo też go bardzo lubi, więc na pewno go znacie. Następny to jest Hugo Boss Scent. Nowy zapach em, Bossa, może nie jakiś najnowszy, bo ukazał się w, w lato, ale też przepiękny, owocowy, ale zarazem pudrowy zapach. Dobra, następne to jest mój ulubieniec, jeżeli chodzi o zapachy w ogóle Diora. E, najpiękniejszy zapach e, i przepiękna butelka to jest Miss Dior Blooming Bouquet. Tutaj mamy Absolu, e, a tak, Absolutely Blooming, czyli ta taka najnowsza wersja słodka. Tutaj mam Blooming Bouquet. Delikatny, bardzo kwiatowy zapach, subtelny, e, taki bardzo biznesowy, mm, raczej nie przeszkadza nikomu, e, i czuć taką, słuchajcie, świeżość i taki powiew delikatnej kobiety. No przepiękny zapach, bardzo lubię go nosić właśnie latem, wiosną, kiedy wychodzę na jakieś spotkania albo po prostu na co dzień. E, następny zapach to jest e, zapach od Chloe, to jest Si by Chloe. E, i to jest, słuchajcie, a zapomniałam, woda toaletowa, bardzo pudrowy zapach. Taki, słuchajcie, słodki puderek z, przemieszany z kwiatami. Buteleczka też bardzo ładna. No i też taki zapach typowo letnio-wiosenny. Następne to jest Flora by Gucci i to jest ta wersja Mandarin.
No i to też jest taki, słuchajcie, świeży, owocowy zapach, bardziej letni i też w tym okresie bardzo często go, słuchajcie, tak na co dzień używam. Następny to jest The Beat od Burberry. No i to też jest bardzo zbliżony zapach do tego. Jakoś mi się tak kojarzą właśnie, że, że praktycznie podobnie pachną, bo to też jest taki bardzo pudrowy, kwiatowy zapach. No i ostatnie to będzie mgiełka, mgiełka do ciała, taka na co dzień od Victoria's Secret i to jest yy, bardzo cukierkowe. To mi przypomina w ogóle jakiś zapach, słuchajcie, z dzieciństwa, tych, taki, tych takich tanich zapaszków w takich małych buteleczkach. Nie wiem, o, czy wiecie, o co mi chodzi. Bardzo lubię ten zapach, on jest fajny na lato. Ja lubię go zabierać, słuchajcie, nad wodę, żeby się odświeżyć, e, czy to w ciągu dnia, e, albo po prysznicu. E, przepiękny, taki delikatny zapach, on się jakoś długo nie utrzymuje, ale bardzo ładnie pachnie. I słuchajcie, wszystkie zapachy, może nie wszystkie, bo się nie mieszczą, trzymam właśnie na takiej e, tacuszce serduszkowej z Pepco. Trochę tych zapachów jest, yy, tych zapachów jest około dwadzieścia sztuk. Jeżeli mi się coś nie podoba, to ja to po prostu oddaję czy rodzinie, czy znajomym. Ja nie kolekcjonuję tych perfum, żeby ich było sto, słuchajcie, i tam ich praktycznie nie używam. To są zapachy, które, które ja po prostu używam. Jeżeli mi się coś nudzi albo kupuję coś nowego i nie chcę tego tak dużo, to oczywiście to krąży po rodzinie, po znajomych, także nic się nie marnuje. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Dajcie znać, jaki jest Wasz ulubiony zapach, albo co polecacie, jaki zapach polecacie właśnie w tych nutach zapachowych, które ja Wam teraz pokazałam, a na przykład nie mam tego zapachu i który uważacie, że może mi się spodobać. Napiszcie w komentarzu, która buteleczka najbardziej Wam się spodobała z tych, które pokazałam. Zapraszam na wszystkie portale społecznościowe, Facebook, Instagram i Snapchat, bo tam jestem praktycznie codziennie. Wszystkie linki macie w opisie. Dajcie kciuki w górę, jeżeli filmik Wam się podobał i do zobaczenia, buziaki. Pa, pa!
Słuchajcie, i zazwyczaj te zapachy stoją na mojej toaletce, tylko teraz tam jest mega syf, więc Wam nie będę pokazywała. Ale mniej więcej ustawienie jest takie, że kilka zapachów jest na tej tacce, a większość jest obok, bo się nie mieszczą. Muszę sobie jakąś większą tackę kupić. Także tak wyglądają w całości moje zapachy.